Okej, cześć, jestem dzisiaj z Patrykiem, który otworzył studio wraz z siostrą, dobrze mówię? Jakby mógłbyś powiedzieć kilka słów?
Dokładnie tak jest, no.
I jak to u ciebie wyglądało właśnie? Dokładnie czym ty się zajmowałeś, czym siostra, tak żebyś mógł nam przybliżyć trochę cały ten case wasz.
Tak, no dobra, to ja powiem w ogóle taką naszą historię, taką, jak to w ogóle wyszło, pomysł w ogóle otwarcia studia Pilatesu. Myślę, że to jest ciekawe, też takie oryginalne dosyć, bo ja totalnie nigdy nie siedziałem w Pilatesie, w ogóle żadnym fitnessie tak naprawdę.
Tak.
Dla mnie jedyny fitness to był znany siłownia, w ogóle w reformerach, dodam, że otworzyliśmy studio Pilatesu z reformerami i z matami. No, to było tak, że ja w ogóle poprzednie 6 lat żyłem w Niemczech, to też taka ciekawostka.
Okej.
I siostra do mnie przyszła z pomysłem, żeby otworzyć może studio Pilatesu na reformerach, bo to jest teraz takie w modzie, nie? No i ja tak sobie zbadałem ten temat, zobaczyłem konkurencję całą w Gdańsku, jak to wszystko funkcjonuje, jaki jest na to w ogóle popyt. No i bardzo mnie to zaciekawiło, bo naprawdę widzę, że to jest takie teraz na topie i idzie taka fala właśnie tych reformerów i pomyślałem, że to będzie fajny, dobry pomysł na biznes.
Mhm.
No i generalnie zaczęło się od szukania lokalu.
Okej.
Chyba szukaliśmy wstępnie, było jakieś szukanie, patrzyliśmy na 5-6 miejscówek, coś takiego, żadna nam nie pasowała. I w końcu ta siódma już była idealna dla nas, więc ja postanowiłem wrócić z Niemiec do Polski.
Mhm.
2 tygodnie później już podpisaliśmy umowę na lokal z siostrą. No i zaczęło się cała ta machina już ruszyła, nie?
Okej. A jeszcze skąd w ogóle wiedziałeś jakby jakiego lokalu w ogóle szukacie?
Zaczął się remont.
No bo tak jak mówisz, ty nie miałeś doświadczenia kompletnie w tym, więc w sumie wszedłeś jakby w biznes, z którego nie miałeś jakby pojęcia, nie?
No.
W sumie trochę takie ryzyko, nie wiedziałeś ile musi mieć powiedzmy sala i tak dalej, czy z kimś to konsultowałeś? Jak to było?
Jeszcze dodam właśnie, że moja siostra jest trenerką Pilatesu, więc ja tak bardziej siedzę w marketingu i w takim biznesie online, a siostra właśnie jest trenerką Pilatesu, więc takie fajnie to połączyliśmy i ona wiedziała no po prostu, jaki metraż potrzebujemy na reformery, a że później jeszcze wpadliśmy na pomysł, żeby może dodatkowo zrobić z tego maty, to szukaliśmy już większego lokalu, nie?
Okej. Jasne. Okej. Fajnie. Mhm.
Więc znaleźliśmy w końcu taki, co nam odpowiadał, że można zrobić było dwie salki. No i finalnie wzięliśmy taki 160 metrów, nie? W lokale, więc z 100-metrowego zrobił się 160-metrowy.
Okej. Okej, i to jest całe jakby studio, a sama sala? Czy jak?
Kurczę, sama sala nie powiem ci ile, ale może pojemnościowo, nie?
Nie. A tak 12-13 mat wchodzi. No, no.
Pojemnościowo 9 reformerów wejdzie.
Okej.
Jest 9 reformerów, aktualnie mamy 8, ale będzie 9 jeszcze domawiany, plus salka na maty pomieści 12 mat.
Jasne.
Super. No to fajna taka grupa, gdzie można jeszcze poświęcić tą uwagę, nie? Nie taki moloch, gdzie jest za dużo, a jednak.
Tak, no tak butikowo jest generalnie, ale też jak wchodzisz, to jest ta przestrzeń, jest taka strefa, wiesz, gdzie możesz sobie usiąść, kawkę wypić, nie wiem, pogadać, recepcja jest, nie jest wszystko ściśnięte, nie?
Fajnie. Jasne.
Także zależało nam, żeby był ten komfort taki dla klientów i nawet ta szatnia nie jest taka ściśnięta, jest dużo miejsca, więc taka przestrzeń jest, nie?
Mhm.
Dużo.
Mhm. Mhm.
No. No, dobra, co tam dalej? Co tam dalej?
No i co? Miałeś jakby tą już miejscówkę i tak dalej, zapewne zaczęliście ten remont, no ale pojawiła się myśl, okej, ale jak się otworzymy, co dalej? No bo to od pierwszego dnia rachunki pewnie i tak dalej, tak?
No tak, tak.
Jak zbierzemy ludzi, jak na tym będziemy zarabiać finalnie? Pewnie coś takiego się pojawiło.
No dokładnie, no zrobiliśmy taką strategię. W ogóle się, właśnie pierwsze to było, jak to rozpromować, od czego zacząć, od wszystkiego, nie?
No tak.
No to usiedliśmy, zrobiliśmy strategię, że robimy studio pilatesu, robimy content z otwarcia studia pilatesu, czyli pokazujemy budowę studia pilatesu takiej po prostu prostej dziewczyny, która chce spełniać swoje marzenia i planuje otwarcie studia pilatesu, nie?
Okej. Jasne.
I od tego zaczęliśmy właśnie.
Mhm, mhm. Fajny motyw.
Tak. I to od takich podstaw totalnych, że po prostu nawet rozwiesiliśmy plakaty na szybie z kodem QR, żeby ludzie po prostu skanowali, nie? Jak skanowali, to mi się pokazał ten cały Instagram i cała historia opowiedziana, nie?
Mhm.
Tego otwarcia pilatesu. No to fajnie, to nawet te plakaty, powiem Ci, super zadziałały, bo chyba w ciągu tygodnia już było chyba 300 follow sąsiadów, ludzi z sąsiedztwa.
Mhm. Super, super. Fajnie. Niby taka mała rzecz, nie? Ale przekierowanie ich od razu na profil, gdzie dalej możesz update'ować ludzi o tym, no.
Tak, taka pierdoła. Tak. Od razu na profilu było, wiesz, przygotowanie, co tu powstaje, nie? To cała taka historia, co tu będzie, kim jesteśmy, więc już ludzie byli zaciekawieni.
Fajnie.
Po samych już powiem Ci skanach, jak ludzie wchodzili, to już pisali, że ale super, nie, tego miejsca brakowało, nie, kibicujemy Ci.
Mhm. Okej, super.
Ale tak naprawdę tam jeszcze nic nie było, a ludzie już byli, już się wkręcali, nie?
Dobra zapowiedź wleciała.
Tak.
<laughs> No.
No i pokazywaliśmy te etapy budowy. No i po 2, 3 tygodniach, bo to dopiero 2, 3 tygodnie były, po 2, 3 tygodniach mówimy, dobra, to jeszcze trzeba trochę nagłośnić to, więc jesteśmy blisko plaży w Gdańsku, więc będziemy organizować darmowe eventy pilatesu na plaży.
Mm. Mhm, mhm.
No i to też to był w ogóle strzał w dziesiątkę, bo nagraliśmy pierwszą reklamę tego pilatesu na plaży.
Okej.
Puściłem ją po prostu organicznie na Instagrama i później chciałem ją dopalać reklamami na Facebooku, no ale już nie musiałem, bo ona fajnie poszła naprawdę.
Super.
Udostępniały ją takie konta jak wiesz, Gdańsk oficjalne konto na Instagramie, 200 tysięcy follow co ma. Nawet w radiu nas mówili o tym, więc
Jedna rolka organicznie tak poszła.
tak. Ona co prawda, ona nie miała tam jakiegoś, nie wystrzeliła na nawet 50 tysięcy wyświetleń, ona chyba tam miała, nie wiem, z 20, może 25, ale było dużo udostępnień, nie?
No ale nawet.
Było dużo udostępnień i naprawdę ludzie podchwycili to.
Super.
No i też zdecydowaliśmy, że będziemy właśnie budować, wiesz, pokazywać tak jakby nasze umiejętności, że prowadzimy ten pilates, przy okazji rozdawać ludziom vouchery na karnety już, żeby już po prostu przygotowywać, mówić, że otwieramy studio pilatesu z promocją, więc to była taka promocja 20%, no trochę duża, ale to fajnie też zadziałało.
Mm. Mhm. Mhm.
No i co?
Na start, early birds, żeby to ruszyć w ogóle, rozhulać.
Tak. No taki komunikat puścić, nie?
Mhm.
Że przychodźcie do nas, bo wtedy będziecie mieć rabat, nie? Na pierwsze karnety.
Mhm.
No i co? I on, to chyba tydzień przed, to też, bo powiem Ci tak wszystko na wariackich papierach robione, tydzień przed, naprawdę, tydzień jakby to się promowało wszystko. No i finalnie przyszło na pierwsze zajęcia 120 osób na ten pilates na plaży.
Okej.
Tak, robiliśmy to ze współpracy z takim beach barem, więc taka też była sytuacja win to win, nie?
Mhm. Mhm.
Bo my mieliśmy miejsce fajne do oni klientów później po treningach, więc to też fajnie zagrało.
Tak. Oni klientów tu. No.
No i powtarzaliśmy to już później co tydzień, co nie?
Okej. A to akurat lato było, więc tak wykorzystaliście ten wakacyjny okres.
Co tydzień były te... Tak. Więc to był idealny, tak, to był też idealny okres, nie?
No.
Bo zawsze z pogodą trafialiśmy, to też, no dobra, dwa razy było, gdzie były deszcze, ale to też były treningi prowadzone, więc to też fajnie pokazało, że nie odpuszczamy, wiesz, trenujemy, deszcz jest, ludzie też przychodzili, powiem Ci, w deszczu nawet, nie?
Mm. Tak.
Bo po 50-60 osób, a rekordowo było 150 osób na takim pilatesie, nie?
Super. Fajnie.
No, więc
Konkret. Siostra się nie stresowała? Pierwszy raz przed taką publiką nagle postawiona?
no pierwszy raz, każdy się stresował pierwszy raz, nie?
<laughs>
No bo to nie wiadomo, czy ktoś przyjdzie.
No tak. Tyle rzeczy może pójść nie tak, nie?
Tak, no nie wiadomo, czy ktoś przyjdzie tak naprawdę, nie? Bo na wydarzeniu, okej, tam było chyba 500 osób, że weźmie udział, zainteresowanych, ale to łatwo kliknąć, a ciężko przyjść.
Mhm.
No i finalnie przyszło, no w piku to tak 150 osób było, nie?
Jasne.
Przychodziło do nas. No i fajna oprawa tego, wiesz, co trening był fotograf, była galeria zdjęć, więc ludzie też się wkręcali, ta społeczność nasza rosła.
Super. No i wy jakościowo to fajnie też robicie, nie?
No,
To trzeba zaznaczyć w ogóle. Nie wiem, jaki ty masz background, ale no widać, że te i filmy, montaż, zdjęcia, no tam jest duża jakość, nie? Nie jakieś, nie wiem, prześwietlone, ciemne czy bez dźwięku, tylko tam jest wszystko top.
Tak, no bo to też musisz pokazać profesjonalizm, nie? Wiesz,
Mm.
jeśli masz dobry produkt, no to musisz też go pokazać, uważam.
Mm. Mm.
No, więc to fajnie zagrało. No i co? I po miesiącu takich właśnie, pierwszy miesiąc to już mieliśmy chyba 800 follow.
Okej.
800 follow, tak. Robiliśmy to cały miesiąc, całe wakacje, aż do końca sierpnia. No i ten sierpień to już końcówka to było już na taki etap, przeplataliśmy to oczywiście z materiałem z remontu, nie? Opowiadaliśmy dalej o remoncie, No i końcówka września to już było, za dużo było trochę pracy przy remoncie, żeby to wszystko pogodzić, więc tak, więc już odpuściliśmy w sierpniu już był ostatni pilates na plaży, no i te ostatnie 2 tygodnie to już było takie właśnie końcówka remontu, więc też najciekawsze to były momenty tego remontu, bo już wjeżdżały kanapy, wjeżdżały reformery, lustra, już były kolory ścian, podłoga, tak.
Jasne. Mhm. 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 Już było widać zmianę w tym.
I wtedy mieliśmy największe zasięgi, bo tak, wtedy było największe zainteresowanie.
Okej.
Zrobiliśmy takie nawet daily, 7 dni przed otwarciem. Odpaliliśmy przedsprzedaż na... Kurczę, powiem Ci tyle z tego do powiedzenia, że już nawet pomieszałem trochę wątki, bo
Mhm. Ale to dobrze, bo pokazujesz też, że w ogóle działaliście od różnych stron, nie? Zobacz, a nawet jeszcze nie wspomnieliśmy też o płatnych reklamach, które później były na kurs.
tak.
A ile się już zadziało w ogóle jakby oprócz samych reklam, jak aktywnie działaliście, właśnie to fajnie, bo to też trzeba pokazać, że to nie jest na zasadzie, że czekasz, że samo się zrobi, nie?
No. Tak. No Płatne reklamy na kurs to w ogóle były 2 tygodnie po otwarciu, nie, tydzień po otwarciu studia tak naprawdę.
No właśnie, no właśnie.
Także my wszystko robiliśmy organicznie z Instagramem
Super.
i tymi wydarzeniami na plaży. Zrobiliśmy tak, już końcówka remontu była, to wiedzieliśmy, że otworzymy się 13 września, w połowie września, więc zrobiliśmy już takie przygotowanie na dzień otwarty i też pojechaliśmy na grubo, bo zrobiliśmy od razu na start 15 treningów, 8 finalnie było 9 na reformerach i 6 na matach treningów, nie?
Okej. Mhm.
Więc wszystkie wyprzedały się, wszystkie się wyprzedały już.
Super.
Zapisy wystartowały 28 sierpnia, czyli jeszcze w sierpniu i jednego dnia poszły wszystkie reformery, wszystko sold out było.
Okej.
Maty szły chyba tydzień dłużej, też się wyprzedały, to jeszcze później dołożyliśmy trzy lekcje finalnie reformerów, nie? I też poszły wszystko jednego dnia, więc to też jest hit, nie?
Bajka.
Także ludzie, widzisz,
Siła marki i klienteli w ogóle, nie? Jak to...
tak. Ludzie już czekali po prostu, oni tak byli podgrzani przez ten cały okres, tak, że oni już w blokach startowych czekali, żeby tylko po prostu kupić tą wejściówkę i zobaczyć to studio.
Tak. Dokładnie.
A 28 sierpnia jeszcze w ogóle nie było, nic nie było w środku.
Tak.
Były same puste ściany.
Pewnie, pewnie, pewnie.
Dopiero malowali ściany, tam nic nie było jeszcze, nie? A ludzie już...
Ale już sprzedaliście tą ideę, nie? Już sprzedaliście ideę, co tu powstaje, jaka jakość i tak dalej. To trochę jak ten mem, wiesz, to shut up and take my money, nie? Że nie musisz nawet namawiać już za bardzo, tylko sami ci wciskają te pieniądze.
Tak.
<laughs>
Dokładnie, dokładnie, no dokładnie. No mówię, nawet reformerów nie było jeszcze, a ludzie już kupowali. No i ruszyła przedsprzedaż biletów, karnetów, wejściówek.
Mhm.
No i przed samym otwarciem studia, czyli przed tym dniem otwartym, poszło nam z 40 karnetów już przed samym otwarciem, nie?
Mhm, mhm. Super, super.
Więc już na ten czynsz było, wiesz. Więc to też ekstra zadziałało. No i
Mhm.
Fajnych mieliśmy też sponsorów naprawdę, bo mieliśmy sponsora Carpatri, SFD mieliśmy, Yoko Drink, Apis, te kosmetyki, no i catering też, odezwaliśmy się do cateringu, Fit Kalorie.
Mhm. Czyli wy aktywnie wychodziliście też ze współpracami do tych ludzi, pisaliście.
Tak,
Okej.
no.
Czyli kolejny aspekt, nie?
No, tak.
Właśnie, super.
Bo to było taką fajną kartą przetargową były właśnie te pilatesy na plaży, nie?
Mm.
Marki zobaczyły, że naprawdę fajnie to wychodziło jakościowo i nam zaufali i to też ekstra wyszło.
Super.
No.
Bajka.
Także to...
A później pojawił się właśnie moment, bo jak to dokładnie było, jakby już mieliście jakby te powiedzmy pełne sale, jeżeli chodzi o powiedzmy te reformery, czy pilates od podstaw, tak, czy grupy po prostu jakby otwarte. No i w pewnym momencie zacząłeś jakby puszczać też reklamy płatne, tak?
Mhm.
Tutaj chyba było dla kobiet w ciąży.
Tak.
I skąd taka decyzja? Czy jakby organicznie zauważyłeś, że ciężej jest trafić do kobiet w ciąży? Organicznie, że wspomagałeś się reklamą, czy z czego to wynikało?
Wiesz co, jeszcze przed otwarciem dużo osób do nas pytało, czy będą jakieś zajęcia dla kobiet w ciąży i czy w ogóle kobiety w ciąży mogą trenować.
No jasne, no właśnie.
Więc
Mhm.
ja tak sobie czasami przerabiałem ten twój kurs, ja go od razu nie zrobiłem, ja go dopiero zacząłem robić tak naprawdę po otwarciu studia. Tak, ale ja sobie go wcześniej przeglądałem i już tematy kursów, które poruszałeś, już pamiętałem, które były.
Okej.
No i właśnie to na ciążę też widziałem.
Mm.
I pomyśleliśmy właśnie, dobra, zacznijmy od tego, to na pewno będzie super, bo to też jest taka dzielnica, osiedle z młodymi mamami, młode rodziny, więc to tak strzeliliśmy, że to ekstra zagra.
Okej.
No i finalnie bardzo fajnie to wyszło. Bardzo fajny pomysł ten właśnie kurs na ciążę.
Mm.
Fajnie opisany, w ogóle tekst sprzedażowy też bardzo fajnie wyszedł.
Super.
I finalnie no w 2 tygodnie zebraliśmy grupę 10 pań. Wyszło nam to.
Super, super.
No.
I to właśnie mówię, ta nisza, kobiety w ciąży, nie? To nie jest jakby po prostu pilates od podstaw, tylko tutaj to jest naprawdę wąskie i no nie zawsze tak szybko, więc 2 tygodnie na zebranie pełnej grupy to jest mega dobry wynik z mojego doświadczenia.
No, tak. No, naprawdę fajnie wyszło. Tak, tam był chyba koszt za kontakt finalnie wyszedł jakieś 22 zł, no, coś takiego, więc fajnie.
A koszt samego kursu?
U nas?
Mhm.
599 zł.
Okej, czyli przy 600, czyli 22 zł za kontakt, a 600 zł sam kurs, nie?
No.
I pewnie co któraś osoba się zdecydowała na zakup.
Tak, no powiedzmy jedna klientka nam spłaciła ten cały kurs, nie? Więc a cały kurs spłacił tak naprawdę twój kurs, więc ja po prostu tak naprawdę zapłaciłem za pomysł, który ty mi dałeś, nie?
Super. <laughs> Okej. <laughs> Jasne, jasne.
I fajnie, że on zadziałał, także totalnie nie żałuję, nie?
I to jest mądrze wykorzystanie tak naprawdę, powiem ci, tego materiału, nie? Bo właśnie to jest to. Ja zawsze mówię, że nigdy nie wiesz, jaka informacja ci właśnie spłaci, powiedzmy, taką współpracę z kimś i tak dalej, bo czasem dochodzisz do kogoś na współpracę z czymś, żeby usłyszeć jedno głupie zdanie niby, a to zdanie zmienia wszystko później, nie?
Tak.
Tak jak ty temat po prostu kurs jogi dla kobiet załóżmy w ciąży i tyle. Dla niektórych to jest na przykład, rozmawiam z klientami, jest to załóżmy szkolenie sprzedażowe, że otworzyli się na sprzedaż i mówią, że gdyby tylko było to szkolenie sprzedażowe w cenie całego programu, to i tak byłoby opłacalne. Więc fajnie, że każdy coś dla siebie po prostu wyciąga, nie?
Tak. Tak, tak. No powiem Ci, jak właśnie teraz, bo non stop przerabiam jakieś kursy i generalnie wszystkie informacje się, to nie ma szans, że to wszystko powiela.
Jasne. Dokładnie.
Ale wiesz, nawet ta jedna informacja taka wyciągnięta, albo dwie, trzy informacje wyciągnięte z kursu już cię jakoś rozwijają, nie?
Tak.
Więc to ja właśnie z myślą taką, że na pewno okej, tu przychodząc do ciebie pewnie dużo rzeczy wiem, ale zawsze coś nowego wyciągniesz, to tak, dokładnie, nie?
Tak, tak, te kilka procent.
Więc właśnie w tym przypadku były nawet te pomysły na kursy, nie?
<laughs> Super.
Bo teraz następnym etapem ten kurs tych pań w ciąży będzie kurs Aktywna Mama z dzieciaczkami, bo już też są pytania, czy właśnie mamy takie właśnie zajęcia dla mam z dziećmi.
Super.
Po prostu.
Ale to idzie, nie? Później już jedno, jedno za drugim, polecenia nawet.
Tak. Tak, tak, tak. Tak. I teraz już możemy robić, wiadomo, grupę dla tych już mam, co już mają te dzieci, ale później ta klientka z ciąży może przyjść do nas na kurs dla aktywnej mamy, nie? Więc to jest super połączenie. No.
Czy myślałeś, bo myślę, że jesteś taką fajną tutaj odpowiednią osobą też, żeby poruszyć temat na przykład samej może automatyzacji, czyli załóżmy, wiesz, jak powiadamiacie pewnych klientów, czy prowadzicie już jakiś newsletter, jak to ubieracie w bazy, tak jak mówisz, załóżmy ta kobieta w ciąży zaraz skończy, załóżmy praktykę u was, no bo będzie się zbliżał termin, załóżmy porodu, ale jak zamierzacie do niej później wrócić, żeby była na przykład aktywną mamą, nie?
Mhm.
Jakby...
Właśnie tak, to powiem Ci, ja ciągle nad tym się zastanawiam.
No.
Tego jeszcze nie wiem.
Okej. <laughs> Okej.
Zastanawiam. Także teraz ciężko mi to powiedzieć, nie? Bo
Jasne, jasne. Myślałem, że już masz przemyślane, bo...
nie, właśnie nie, powiem Ci, tak od 3 dni tak już o tym myślę, dosłownie od 3 dni tak myślę, bo jedna pani się zbliża już właśnie do porodu, więc już <laughs> mówię, dobra, jak tutaj ją przytrzymać, nie?
Okej, okej. No to już tak mamy ten CRM bardziej, nie? Żeby to wszystko dobrze tym zarządzać.
Ale to wiesz, to już mi się wydaje, że to już jest rola instruktorki, co nie? Że ona musi naprawdę taką relację zbudować z nią i zaufanie, żeby tutaj zaufała jej i po prostu przychodziła do nas dalej.
Tak, właśnie o to chodzi. No. Tak.
Ale no też takim magnesem powiedzmy jest ta wejściówka, mamy też, dodajemy do kursu jedną wejściówkę na reformer po zajęciach, nie?
Okej.
Więc myślę, że jak ona spróbuje tego reformera, to może jej się spodobać, coś innego będzie, jakiś inny bodźce czuje, więc może w tym momencie zostanie z nami.
Okej. Tak.
No.
To jest ten właśnie tak zwany ten upsell, nie? Że to ja zawsze mówię, że od nas zależy też, jak dalej pokierujemy tego klienta, bo często właśnie mówią u mnie osoby, że okej, Bartek, kończy się teraz ten kurs jogi od podstaw i co dalej, nie? Jakby jest pełno możliwości, jakby wiesz, porozmawiać z grupą, jaki poczyni progres, też zobaczyć, w jakim kierunku chcą iść i tak dalej, czy to będzie kontynuacja, czy to będzie coś nowego, że to właśnie tak jak powiedziałeś, dużo zależy od nauczyciela, na ile on cały czas będzie podtrzymywać taki ogień, nie?
Mhm.
Bo musimy też pamiętać, że nic nie jest tak naprawdę na zawsze i nawet te nasze grupy, to ja to widzę bardziej jako, wiesz, coś, co my wypożyczamy, nie?
Tak, tak. Mhm.
Wypożyczamy, bo się angażujemy i tak dalej, ale jeżeli przestaniemy się angażować, aktywnie działać, to ci ludzie się porozchodzą, nie? Dlatego tu ważny jest ten system, żeby to fajnie tak spinać, dawać ludziom tą wizję, że okej, załóżmy, jak urodzisz, to już nie jest tak, że nie wiem, skończy się wszystko, nie?
Tak. No,
Że będziesz mogła na przykład za jakiś czas wrócić, że mamy dla ciebie taką ofertę i tak dalej. Bardziej związywać tego klienta długoterminowo, dawać te opcje, nie?
mhm. No, to tak jak mówisz dokładnie, no. To jest.
Super.
No mamy w planach teraz jeszcze co rozwinąć, to tak jak mówię, to bardziej ciągle naciskamy na te reformery i na takie karnety powiedzmy wejściowe, ale te kursy są takie dodatkowe, nie?
Mhm.
Taką dodatkową formą zarobku, więc już same karnety naprawdę bardzo fajnie nam idą, a te kursy to już taki, traktuję to bardziej jako nasze spłacenie kosztów tak naprawdę miesięczne.
Mhm. Okej. Czy kursy zarabiają na studio i tak dalej, a karnety generują cash flow?
Więc tak, dokładnie. Tak. Więc no, tak. Następny mamy kurs właśnie chyba yoga od podstaw i kurs na szarfy chyba? Na szarfy, na tą jogę taką flying yoga chyba to się nazywa, co nie?
Jasne, jasne.
Też chcę zainwestować to właśnie. Myślę, że to też może fajnie pójść, bo też były pytania o to, więc warto po prostu jak masz pytania to od klientek, to warto od razu w to iść, nie? Bo to tak, dokładnie.
Ludzie sami mówią, nie? Na co chętnie by poszli, dają ci sami pomysły.
To jest najlepszy sygnał, no, to prawda.
<laughs> I fajnie, fajnie, wiesz, fajnie, że to widzisz, bo czasem widzę taką sytuację u klientów, że załóżmy, wiesz, zbierają, mają kurs, załóżmy, joga od podstaw i pełno kontaktów, tanie kontakty, ludzie się zapisują i nagle mówią, dobra, koniec, to ja już więcej nie chcę, bo ja teraz chcę zbierać na jakiś inny typ jogi, mało popularny.
Mhm. Tak,
I się okazuje, że nikt tego nie chce, ale to i tak będą twardo w to iść, przepłacać za reklamy, mimo że nikt na ten moment nie chce tego, a dużo osób czeka w kolejce, żeby przyjść na jogę od podstaw.
tak. Mhm.
I ja mówię, weź po prostu tych ludzi, którzy już na teraz chcą dołączyć, nawet na tą jogę od podstaw i zacznij ich wprowadzać w ten świat, bo załóżmy, zaczną od jogi od podstaw, a skończą załóżmy na jakiejś asztandze, ale weź ich, zaopiekuj się, edukuj ich, że jest na przykład coś innego i tak dalej i później właśnie ci klienci będą mogli być klientami na coś innego, nie?
Tak, no dokładnie tak jak mówisz, no.
Super. Bardzo fajnie, że masz jakby na to plan. Jeżeli jeszcze chodzi o sam jakby kalendarz tych, no bo wiesz, mówisz, że masz dużo tych zajęć jakby dziennych i tak dalej, i tak dalej, to czy te wieczory macie już kompletnie, załóżmy, nie wiem, od godziny 17 do 20 kompletnie zaklepane?
Mhm.
Czy macie jeszcze przestrzeń, czy bardziej szukacie właśnie, czy macie pomysł, żeby zapakować, załóżmy, terminy poranne albo jakieś południowe, jakaś 12, 13, jak do tego podchodzicie?
Powiem Ci teraz tak, mamy dwa poranne treningi.
Mhm.
Zazwyczaj czyli to jest jeden na matach, jeden na reformerach. To już się zdarzają takie, no wczoraj był full, zero już było na rano.
Okej.
Mamy tych tam 8 reformerów, to już było na full, maty już w połowie się wypełniają, więc to jest kolejny znak, żeby po prostu dodawać poranne zajęcia, nie?
Okej. Mhm. Jest zapotrzebowanie.
Kolejną grupę. Tak, też dostaliśmy informację, że dużo pań właśnie potrzebuje przed pracą chciałoby ćwiczyć i na 7 godzinę, więc też dodaliśmy na 7 godzinę zajęcie i teraz to aktualnie testujemy. W pierwszym tygodniu co prawda w ogóle się nikt nie zapisał, anulowały się te, ale już widzę, że na przykład w tym tygodniu już są po 3-4 panie zapisane, więc to też będzie rosło, więc fajny znak, nie?
Okej.
Dlatego to teraz ciągle testujemy, myślę, że to zostawimy. A wieczorne zajęcia to mamy od 17 do 20, czyli zazwyczaj 3 treningi to są, plus aktywna właśnie ciąża, to jest na 16, tak ustawiliśmy.
Super. Mhm. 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 Okej, no tak.
I te zajęcia no już są prawie się wypełniają. No, dzisiaj jest, jutro jest słabszy trochę dzień, już widzę, ale te ostatnie 2 tygodnie, w szczególności ten tydzień, się naprawdę super zaczął. Już są zerowe grupy, nie?
Super.
Nie ma już miejsc. No.
Okej, bye. <laughs> To nawet chyba porządnie miesiąc nie minął jakby od otwarcia, no trochę, nie?
Ale
Tam dokładnie dzisiaj.
dokładnie dzisiaj mija miesiąc, no bo był dzień otwarty był 13 września, a w poniedziałek wystartowaliśmy, czyli to był 15 września, mamy 15 października, więc to tak, no dokładnie dzisiaj miesiąc mija.
<laughs> Super. I właśnie wiesz, tego to próbuję tak przekazać właśnie tym wszystkim ludziom, nie? Bo często przychodzą i mówią, że prowadzą 12 lat szkołę i nie mają, a mówią, że przecież są dobrymi nauczycielami i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie mówię, jak ważny, i właśnie na twoim przykładzie, jak ważny jest po prostu odpowiedni marketing, mówienie, wychodzenie w ogóle aktywnie do ludzi, nie?
Tak.
Bo jeżeli ktoś tego nie robi, to może być, mówię, najlepszym nauczycielem w całej Polsce, a i tak nikt się o nim nie dowie na przykład, nie?
Tak.
I tu właśnie jakby pokazałeś fajnie, że niby nawet nie miałeś doświadczenia z samym pilatesem, siostra gdzieś była instruktorką i tak dalej, ale połączyliście siły i nagle macie takie rezultaty, których może pozazdrościć, mówię, no nie jedna szkoła, która 10 lat funkcjonuje, żeby mieć tak zapchany kalendarz, nie?
No, ja powiem Ci, sam jestem w szoku, sam naprawdę nie dowierzam, co się dzieje.
<laughs> Że tak to poszło. <laughs>
Tak, że tak to poszło, no my, to było w 7 czy tydzień po otwarciu studia mieliśmy już ponad 100 karnetów sprzedane. Samych 100 karnetów mieliśmy sprzedane.
Tak.
No.
Bajka.
To też wiadomo, lokalizacja, bo naprawdę, bo akurat w tej dzielnicy, gdzie my jesteśmy, to nie ma żadnego studia fitness, w szczególności dla kobiet, dla mężczyzn nawet siłowni tam nie ma tak naprawdę.
Okej.
Więc dużo robi lokalizacja, nie?
To kolejny pomysł. <laughs> No.
Więc dużo robi lokalizacja, no, ale to też na pewno komunikat musiał być też odpowiedni, żeby ludzie się w ogóle dowiedzieli o nas.
Super.
No, więc to
Bajka. Wszystko fajnie się zgrało, no.
grało, no. No a jeszcze dodam, że właśnie 2 dni po otwarciu odezwał się do nas salon Seata i w tą sobotę robiliśmy event w salonie samochodowym, właśnie pilates wśród samochodów, więc to no wow.
Mhm. No to byliście wszędzie, na plaży, <laughs> przy samochodach, bajka.
Tak. No. No, naprawdę fajnie to.
Czy chciałbyś, Patryk, coś dodać jakby od siebie, jakby taką radę może bardziej dla osób, które właśnie albo chcą rozkręcić dopiero swoje studio, albo mają już studio, ale męczą się z klientami, w sensie męczą się z brakiem tych klientów i nie wiedzą w ogóle, od czego zacząć i tak dalej. W kilku słowach, zdaniach, punktach może, co byś jakby polecił, taki krótki plan działania, za co się wziąć po prostu.
No to przede wszystkim budowałbym markę przez emocje, nie tylko przez grafiki.
Mhm.
Trzeba na pewno wychodzić przed szereg, w sensie pokazywać się, twarz, mówić, pokazywać te emocje.
Mhm.
To jest, no uważam, że to jest najważniejsze. Tym się na pewno wyróżniliśmy, że u nas właśnie w Gdańsku nie było takiego studia, które miałoby takiego frontmana może, takiej osoby, takiej twarzy, która by opowiadała o tym wszystkim. Tutaj akurat w tej postaci była moja, w tej roli była moja siostra, więc tak.
Jasne. Kojarzyli od razu. Twoja siostra to studio, nie? Że, no.
Tak. No i to wszystko też naprawdę na tych emocjach bazowało, nie? U nas, że to na pewno trzeba kłaść na to nacisk. Co tu jeszcze? Tu jeszcze, czekaj, czekaj, bo coś sobie tu zapisałem, wiesz?
<laughs> Najważniejsze punkty.
Tak. No i no przede wszystkim właśnie jak otwierasz, już planujesz otwarcie studia Pilates, albo nie wiem, jogi, cokolwiek, to ja bym już zaczął działać od razu z reklamami, to znaczy z promocją swojego lokalu, nie?
Mhm.
Nie od razu, nie otwieramy i promujemy, tylko już przed, tak, już przed, no.
Czekamy. Mhm.
I dobrym takim, uważam, bardzo dobrym tipem jest pokazywanie tego od środka, nie? Bo ta autentyczność, naprawdę ludzie lubią autentyczność. Nie jakieś właśnie, nawet te powiem ci piękne zdjęcia, filmiki, to nie sprzedaje tak, jak ta autentyczność.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Tak, no widzę to teraz idealnie, że to u nas najbardziej zadziałało.
I właśnie to jest, wiesz, śmieszne, że dużo osób próbuje właśnie się wbić gdzieś w ten idealny obrazek, nie? Pod te idealne, powiedzmy, stoki, a okazuje się, że jak pokażę po prostu tą autentyczność, to tak naprawdę sprzedaje.
Tak. Mhm.
Że staramy się być kimś, ale wystarczy, że będziesz sobą i już się wyróżnisz. Tak naprawdę myślę, w świecie marketingu dzisiaj, no to jedynym sposobem, żeby się wyróżnić, jest być po prostu sobą.
Tak.
Nawet tym takim, wiesz, niedoskonałym, ale sobą, nie?
Mhm. Tak.
Bo już AI jest doskonałe, powiedzmy, to wiesz.
U nas najlepiej działało, jak my błędy pokazywaliśmy i na przykład coś nie szło.
Czyli na przykład opóźnienie remontu. No to ludzie wtedy, ojej, jak nam przykro. No, tak, bardzo, bardzo.
Angażowali się, tak jakby sami z wami to budowali, nie? Właśnie.
Właśnie takie właśnie trudniejsze momenty jakby podczas tego remontu, to ludzie wtedy jeszcze bardziej się wkręcali. I to jest najważniejsze, uważam, no bo u nas nawet, tak jak teraz sobie patrzę, te takie idealne rolki nagrywane kamerą i tak dalej, to tak nie działa jak filmiki nagrywane po prostu telefonem i mega amatorsko.
Mega.
No. Także to jest autentyczność przede wszystkim, uważam.
No właśnie.
No.
No i to jest fajny punkt, że wiesz, dużo osób mówi, no ja nie będę nagrywać, nie będę robić zdjęć i tak dalej, bo ja nie mam profesjonalnego aparatu, nie znam się i tak dalej, ale czasem właśnie, wiesz, ten telefon w rękę, chęć po prostu, nie?
Tak.
I ja widzę to u nas, jak osoby, które po prostu chwytają w końcu za ten telefon, nagrają. Dzisiaj mieliśmy taki przykład właśnie na reklamach, że załóżmy była grafika ze stoka, kontakt pozyskany tam za 36 zł i filmik nagrany z komórki po konsultacjach właśnie ze mną tej osoby i nagle 14 zł za kontakt, nie?
Mhm.
Czyli praktycznie 2 razy tańszy, więcej decyzyjności i tak dalej.
No.
Wystarczyło pokazać siebie, nawet niedoskonale, ale po prostu nagrać, powiedzieć kilka słów, nie?
Tak, no, no. No i dawać jakąś wartość też, nie? Uważam, że to jest ważne, żeby ten Instagram po prostu nie był ładnymi zdjęciami, że ktoś se wchodzi po prostu i twoja wizytówka, galeria zdjęć, tylko też no, edukować tego odbiorcę, to przede wszystkim.
Mhm. Jasne.
Zauważyłem, że właśnie u nas panie to po prostu są jakby pierwszy raz na pilatesie, więc widzę, że one to taką drogę transformacji z nami przechodzą, więc już też już mam pomysł, jak to się rozegrać, więc myślę, że to na pewno będzie super działało. Po prostu nauka podstaw, później one wchodziły tak, szybko one będą się edukować, wchodzić na kolejne poziomy, też żeby razem z nami wchodziły na te poziomy, więc to na pewno super to zadziała, myślę.
Dokładnie, fundamenty te. Bajka.
No i chyba wszystko.
Super. Bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas, że w ogóle się znalazłeś czas, żeby się podzielić tym wszystkim.
Dzięki również.
Myślę, że naprawdę kopalnia wiedzy, że dla każdej osoby niech sobie przesłucha 2-3 razy, <laughs> bo tutaj jest ukryte naprawdę, naprawdę tu jest ukryte tyle smaczków, za co często właśnie płacicie po 3-4 tysiące w jakichś kursach, a tutaj macie wszystko podane tak naprawdę, więc nic tylko działać, bo to już nie chodzi o to, co robić, ale żeby po prostu zacząć w ogóle robić, nie?
Tak.
Bo to jest, dużo osób wie, co jest właściwe.
Dokładnie, się nie bać, się nie bać i się nie bać.
No.
No.
Dokładnie tak. Super, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. Wszystkiego dobrego, powodzenia, aby się rozwijał dalej studio wraz z siostrą i nie żegnamy się, pozostajemy i tak w kontakcie, więc wszystkiego dobrego, na razie.
Dzięki. Pewnie, że tak. Dzięki. No cześć, hej.
Cześć.